Mówimy o tym, co dzieje się blisko ciebie.
Więc musieliśmy wymyślić coś, coś nowego, coś innowacyjnego. No i taką innowacją było właśnie e, przeznaczenie tego terenu na park edukacyjny. Park edukacyjny e, z zapleczem e, edukacyjnym, z budynkiem e, i z przeznaczeniem na edukację e, modnie teraz zwaną outdoorową, czyli poza murami szkoły. Myślę, że tutaj, tak jak poprzednio kiedyś, najważniejszym elementem całego terenu były baseny, tak teraz one mm, zmienią się w, myślę, atrakcyjną dla młodzieży i dzieci, bo przecież dla nich ma być to teren, nazwę niecki kinetycznego akrobaty. Takie niecki są bardzo popularne, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. No i też tam, przygotowując ten projekt, zwróciliśmy się z prośbą o wymianę doświadczeń. Napisaliśmy do Uniwersytetu Kalifornijskiego, wypytywaliśmy nauczycieli ze Szkocji, gdzie mamy kontakty, o to, żeby podzielili się swoimi doświadczeniami. Zaproponowali nam kilka fajnych rozwiązań, a oprócz tego pozyskaliśmy zdolną panią architekt z Wałbrzycha, która opracowała tutaj koncep- koncepcję i program. Zakończenie inwestycji planujemy na drugi kwartał dwa tysiące piętnastego roku.
Funkcjonalno-użytkowy.
Inwestycja nie jest łatwą inwestycją, dlatego że, tak jak pan prezydent wspomniał, no tutaj obiekt był zaniedbany, w basenie rosną drzewa, trzeba się tym rzeczywiście zająć.
Co do oferty.
Tego, tego parku edukacyjnego staraliśmy się, żeby była jak najbardziej atrakcyjna i interdyscyplinarna. Ta interdyscyplinarność ma polegać na tym, żeby trudne nauki z dziedziny nauk ścisłych były przekazywane przez nauczycieli, przez rodziców, bo również oni będą mieli okazję korzystać z tego terenu w sposób łatwy, w sposób przyjazny już dla najmłodszego odbiorcy. Stąd właśnie te meble miejskie, które będą znajdowały się tutaj na terenie, stąd ogród upraw ekologicznych, mały akwen, gdzie można będzie poznać zasady fizyki i chemii. No i przede wszystkim niecka kinetycznego akrobaty, gdzie młodzież będzie mogła się uczyć, w jaki sposób energia kinetyczna oddziałuje na ciało, w jaki sposób e, te ciało przechylić w odpowiednią stronę, żeby uzyskać taką, a nie inną prędkość.
Pomyśleliśmy też.
O stronie internetowej, bo liczymy na, e, na dużą, na duże zainteresowanie, więc pomyśleliśmy o tym, żeby stworzyć coś w rodzaju takiego miejsca, gdzie można rezerwować miejsce.
Do tego zadania będziemy się mocno przykładali. Inwestycja y, zamyka się w kwocie około pięciu milionów złotych. Mamy dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej na razie na poziomie milion siedemset, tak?
Tak.
Reszta jest z budżetu gminy, zadanie jest umieszczone w budżecie gminy i tak jak powiedział pan Dariusz, y, finał drugi kwartał dwa tysiące piętnastego roku. Ja myślę, że jest to naprawdę wielkie wydarzenie nie tylko w życiu Kłodnicy, ale też całego miasta, a myślę, że z tego obiektu będzie, to, będzie też korzystało y, wielu innych mieszkańców innych gmin.